Okej, dobrze.
Gotowi.
Dobrze.
Mhm.
E, tutaj widzę, jest pies.
To jest K S
Nie, bo tutaj pająk z power jest.
Jesteś w stu procentach pewien, że masz wszystko, co mogliśmy przynieść. Jeżeli nie, to zostaniesz zamordowany.
Dobrze, czy możemy rozpocząć?
Tak.
<clears throat>
Okej, dobrze.
<laughs> That's funny.
Dobrze, no Brongus jest tutaj, prawda?
Aha.
Brongus tutaj prowadzi.
Mhm. No dobrze.
Gamer.
Mhm.
To.
Dobrze, ja idę pierwszy, mało.
<chuckles> Kulturalnie, panowie.
Idź.
To jest poważna aukcja.
Czy, czy ogólnie jesteśmy pogrupowani, czy każdy po swojemu i ewentualnie później się dzielimy? Ja myślę, że powinno być, po, no nie działają aukcje tak, że w dwie osoby się ten... Musimy to robić osobno chyba. Chyba nie.
Nie.
Znaczy nie.
Nie no, my mamy wspólny majątek z Sailorem.
Robimy razem chyba. Tak.
No dobra, no w sumie my też.
I wspólne biblioteka.
Także w sumie dobra, także w sumie okej. No dobrze. Czekajcie, ale to w sumie powinniśmy ustalić między sobą tutaj skrzynia, prawda, zobaczyć co kolejna grupa. Wy nie wiem, czy wiecie, co jeden i drugi ma.
No.
Beczki? O, dobrze, beczki. Patrz, tutaj e, musimy zobaczyć też, bo ja mam tutaj tak. To jest to, co ja mam, prawda? Mam również to. I mam też to.
Znaczy, nie wsadzajmy wszystkiego od razu.
Nie, to jest tyle na razie po prostu pokaz tego, co jest. Nie, tutaj patrzymy tylko ten. Jakby tak samo my nie będziemy patrzeć do was. Mamy jeszcze to, mamy jeszcze to.
Znaczy, jakby you know, to trochę nie będzie sensu.
Ale możecie... A, to był Rongus był. No dobra.
Macie obrzezać?
Mhm. No.
Simon Sailor i Olek prowadzą konwersację.
Ty wziąłeś tylko jedno wiadro?
<unintelligible>
Boże czarnuchu. Miałeś robić więcej.
O, damn.
O, widzę, że tutaj jeden przedmiot tutaj się powielił u ciebie i u mnie.
Drzwi.
Ale ten jest wyjątkowy w takim razie.
Ej, gdzie jest kowadło tak by the way? Czy jest tutaj?
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma, nie możesz już wyjść.
Zrobię.
Za późno. Nie, nie możesz.
Bro.
<laughs> Nie możesz.
No to nie będzie item po prostu nazwany.
No i wtedy już jest niewartościowy.
Jest nadal wartościowy.
Zobaczymy. Czarnuchu.
Dobra, zostaw to seed. To mi tak nie... Dobra, dobrze. Wy chcecie konsultować, czy wy wiecie obaj, co macie między sobą?
Tak.
Wiemy.
A, dobrze, dobrze.
Tak? Dobrze. Okej, no to rozpoczynamy.
W sumie to w takim razie... Wygod... Dobra, nieważne, w sumie w dupie.
Rozpoczynamy aukcję od najmniej, e, najmniej valuable przedmiotów. E, pierwszym przedmiotem, jednak dalej bardzo valuable, będzie Block Piss.
Dobra.
Ktoś przyniósł Black Peace w ogóle?
Ja mam.
Też.
O. No.
Tutaj do tego.
Do lewej.
Myślę, że ogólnie powinniśmy stać tutaj, bo tu będzie tak wygodniej.
Dobra.
Ogólnie to jest beznadziejnie zaprojektowany dom aukcyjny.
Czy, czy teraz możemy sprawdzać swoje skrzynki i tak dalej?
E, Możemy, ale nie możemy przeciwnika, bo tylko chyba, że zezwoli na to, bo jest po jego turze, że tak powiem.
Czyli tak krótko mówiąc, wyrzucamy wszystkie swoje przedmioty, czy jak?
Ale no po kolei, to można, wiesz, możesz w końcu zrezygnować i po prostu sprawić, żeby przeciwnik nabił więcej i
Znaczy,
Nie będzie lepiej po prostu, jak będziemy mówić, co możecie dać za to i tyle, i po prostu
żeby stracił więcej. No właśnie, ja
no, no,
przebijać.
chciałem tak robić od początku i dlatego od początku o tym mówiłem.
To jest bez sensu z tymi beczkami,
To...
no,
naprawdę.
No i od początku to po chuj się kłóciliście.
tak w sumie to, to co teraz jest, to wyrzucamy wszystkie swoje przedmioty.
To po chuj się kłóciliście, bo ja nie rozumiem.
No właśnie, to nie...
Lechu, wiesz co? Daj wszystko, co masz do skrzynki, ja wezmę wszystko, żeby było w jednym miejscu. To w sumie te rzeczy, które są aktualnie mniej potrzebne, prawda? Myślę tutaj. Dobrze, to jest mało użyteczne. To wezmę, to wezmę. To też się przyda i to. Czekaj, bo to jeszcze to, o i to. I oraz to. Dobrze, ta skrzynka, tutaj są moje przedmioty pozostałe, bo po prostu miałem za dużo miejsca w ekwipunku. Dobrze. Myślę, że możemy kontynuować. Chciałbym usiąść z tyłu. Ja lubię to z tyłu.
E, no dobrze, to możemy już normalnie.
Jeżeli taki Seaman Sailor na przykład szedł mi z, szedłby mi z mordy, to byłbym usatysfakcjonowany tą aukcją. No właśnie, Czarnochód, stoisz na oparciu jak debil.
Peter.
Na siedzenie.
<laughs>
Czyż jesteś zabawny? Dobrze.
Tak.
To było the funny. Ja się uśmiałem.
Bądź poważny, tutaj aukcja się dzieje.
Spa, spa,
E, no dobrze, e, pierwsza aukcja jest... <laughs> Jest to block piss, dosłownie. Piss, od którego została odparowana woda metodą laboratoryjną, przez co stał się po prostu blokiem.
Dobrze. Czysty, to jest czysty mocznik.
Czysty mocz, <laughs> tak. Blok wręcz. Jeden,
Są moje
Jeden metr sześcienny,
jeden metr sześcienny.
nerki po prostu.
jeden metr sześcienny mocznika.
Tak.
Complete kidney failure.
Tak. To są po prostu kamienie nerkowe.
Pozyskany został z żydowskich dzieci.
Blok, blok kamieni nerkowych.
Tak.
Czy,
Kolejny materiał, który można się tradować. Go ahead.
czy ktoś, ktoś biduje na to? Ktoś kupuje?
My to
Biduję twoją
Widuję
Nie,
mamy kupować, czy
mamę.
nie, nie tym, nie tym.
jak?
sześć złota. Albo nie. Z- zapomnij. Blok emeraldu.
Ogólnie to
Blok emeraldów, you say?
blok emeraldów. Chciałbym przebić.
Za blok P S.
Ale to tak nie działa. Wy, <laughs> wy nie wiecie, jak działają aukcje.
Nie, nigdy nie widziałem.
Boże, po prostu, dobra, Boże, kurwa.
Tak, do- dobrze, Cyrylik. Jaka jest twoja oferta?
Ja muszę wytłumaczyć im, weź to kam, znaczy, ja muszę wytłumaczyć, jak działają aukcje, bo oni nie rozumieją.
Brów, serio? Se-
Aukcje
Wow, dobra,
serio?
polegają tak, że stoi taki o aukcyjny człowiek, aktualnie jest nim buyer.
świetna aukcja dzisiaj.
Mamy przedmiot,
Czemu nawet nie było, czemu nawet nie było ceny wywoławczej?
no właśnie wiem, i, znaczy była cena wywoławcza, ale no nie wiedzieli, co z tym zrobić najwyraźniej. Dobrze.
Brów, brów.
Ceną wywoławczą na przykład tutaj w tym przypadku jest piss. Blok piss.
Biorę, biorę.
<laughs> No właśnie, dlatego mówię. Tutaj nie chodzi o to, że biorę, tylko mamy to przebić.
Biorę P S.
Wow, świetna aukcja.
To po, jak bierzesz piss, to po co to przelazłeś w ogóle, bo nie rozumiem.
Chcę mieć więcej P S.
<laughs> Jestem załamany.
Wow.
Cena wywoławcza to pięć złotych. Biorę.
No i wy...
You fucking what?
Dobrze, czy możemy zacząć normalnie aukcję? Wtedy się przebijamy wartością i dajemy przedmioty, które są
Biorę.
Dobrze.
potencjalnie, <laughs> potencjalnie wyżej wartościowane. <laughs>
Nie gadaj, bierz moje pieniądze.
Mamy na ten stół, jak to powiedzieć? Itemy.
Wiem, no,
Jak przebijamy.
Nie, my mamy...
mówimy, to możemy.
Po prostu mamy przebijać <laughs> wartość.
No, no shit.
Masz dawać więcej, dopóki, dopóki nikt inny nie będzie dał więcej i twoja będzie największa cena i skończy się czas licytowania.
Wow. No, ten, który da najwięcej, wygrywa. Dostaje.
Tak. Dlatego ja się zastanawiałem, co wy pierdolicie, że będziecie wrzucać wszystko do beczki.
No. Pięć.
Wrzucamy wszystko do beczki po prostu i tyle. Tra-, teraz tracimy swój cały dorobek. Wrzucamy wszystko do beczki. Kto ma więcej, to...
Zabieram całe wasze pieniądze za block of piss. Tak to będzie idealne. <chuckles>
That fucking dance, motherfuckers.
Dobra, możemy zacząć aukcję.
Nie wiem, ja tu robię parkour.
Nie.
Dobra. Ale bądźmy profesjonalni.
E, Okej. E, no dobrze.
Sometimes you wonder what's going on inside their heads.
E, no to jeszcze raz, cena wywoławcza, jeden blok złota.
Kamieni nerkowych.
To mogę wziąć, czy nie?
Tak, to, to jest blok <unintelligible>
Boże.
Bruh.
Nie, kurwa, nie możesz.
Bro, to po co ty przyszedłem?
Yeah, God.
Dobra, prze przebijam dwoma blokami P S.
Dobra, dwa bloki P. Czy ktoś przebija jeszcze?
Przebijam, sześć, przebijam sześcioma diamentowymi jądrami.
Ja biorę. Biorę.
Okej, okej.
Jądrami tylko.
Przebijam ośmioma blokami emeraldu.
Osiem, okej.
Przebijam stakiem diamentowych jąder.
Stack. Okej.
Przebijam dwadzieścia e, bl- diamentowych bloków.
Oh shit. Dobra.
Pięć staków metamfetaminy.
Dobra,
O kurwa.
Dobra, so painful.
to będzie outstanding.
Wiesz co robić.
dwanaście staków cocaine.
Okej, dobra. Fuck. E, dobra, czy ktoś przebije? Trzy.
Dziewięć staków metamfetaminy oraz cum bucket.
Uuu.
Dorzucę kości słomka.
Garden <laughs> shit.
Dorzucę swój kościej.
Hardened shit, okej.
Dziewięć staków metamfetaminy oraz, pozwól, że policzę, sześć staków bonerów oraz stojący penis.
I've had, I've had fucking enough.
Uuu.
Stal.
Oh fuck.
Podoba mi się to, że ceny były wyższe, a teraz są niższe.
Oh damn.
<laughs> Nie wiem. <laughs>
Standing był.
Dobra, czy ktoś, czy ktoś przebija stal?
Skórzane cyce.
Nie wiem, czy... Czekaj, czy, czy ty mówisz o tych?
Myślę, że powinniśmy...
O tym itemie?
Skórzane cyce.
To jest bezwartościowe, tego nikt nie przebije.
You sure?
Dobra, ja mam testicle. O!
You sure? To są obsrane gacie Grera.
O kurwa.
Obsrane gacie Grera?
Ale pamiętajcie, że jesteśmy na pierwszej aukcji, może nie wypierdajcie wszystkiego.
<laughs> To, ma, to...
Nadal się handlujemy o blok P S, tak?
Tak.
Boże, ty jesteś upośledzony?
Ja myślałem, że blok P S to jest cena wywoławcza dla Polski.
Słowek, ty jesteś upośledzony. Boże.
No to po co? To ja rezygnuję z wszystkiego, to jest blok P S po prostu.
Cena wywoławcza.
Like, mam tego czterdzieści osiem lmao.
Wow.
Bajer, ja nie mogę.
No, to też.
Wy powinniście po prostu wyjść stąd.
No.
To ja mam
I mean, chcę was dojebać na
My nie...
obsrane gacie.
hajs, więc nie wychodźcie.
Cena wy...
No.
Cena wywoławcza. <laughs> Teraz będę znowu tłumaczył.
Tak.
Wezmę siusiak. Brongus, ja muszę tutaj stać, bo oni nie, nie rozumieją.
Dobra.
Cena wywoławcza jest to cena, od której zaczynamy licytować i idziemy wzwyż.
No.
Ale licytujemy o konkretny przedmiot, którym dalej jest foreskin Bajera.
Mhm.
Cena wywoławcza to nie jest przedmiot, o który licytujemy, tylko przedmiot, od którego wartości licytujemy wzwyż.
To będą kolejne aukcje, czy what?
Licytujemy o cenę.
A co ty myślałeś, że co my kurwa robimy?
Nie wiem, foreskin Bayera i idziemy, czy coś.
E, nie, nie, słuchaj, tu są różne itemy.
Ja pierdolę.
Ja po prostu...
Nie wiem, jak chcę tylko foreskin Bayera.
Ja, ja po prostu chcę
Mamy...
Gruby had a fucking stroke.
stąd wyjść. Ale powiedziałeś, że to jest cena wywoławcza.
No właśnie.
Co? Że powiedziałem, że cena wywoławcza za, za blok uryny to jest, to jest jeden gold block. Czyli...
<laughs> Aha. Jestem w stanie ci dać za to trzy kulki spermy, to jest tyle, ile mogę dać.
<laughs> Dają.
Mogę ci dać skrystalizowany kam. Blok.
Okej.
Dają.
Hmm. No dobrze.
Skrystalizowane kam zostawiłem w skrzyni, bo stwierdziłem, że jest bezużyteczny, także nie wiem, czy to jest coś warte.
Cringe.
A,
Mogę ci dać stojący penis.
Skrystalizowane jest więcej warte od kulek.
Mogę ci dać stojący penis.
a, okej, boner.
Nie, to nie jest po prostu boner. To są bonery. To jest stojący penis.
Oh shit.
Know the fucking difference.
Mhm.
To jest stojący penis.
Dobra, przebiję was wszystkich. Oferuję ci blok piss za blok piss.
O kurde.
Ale
To jest cena wywoławcza akurat.
<laughs> to właśnie chciałem powiedzieć.
Shut up.
A do czego?
E,
Czyli, czyli gówno tam przebiłeś.
no, gówno przebiłeś.
Licytujemy o foreskin, tak.
Tak. Tak. Znaczy nie, teraz no, o to, co jest dosłownie na tym, ten item.
No nie, to nie.
Boże.
To jest złoto, a nie foreskin.
To jest...
<laughs>
To jest piss. To w końcu licytujemy się o piss, czy...
Tak.
Ja myślę, że powinniśmy przerwać aukcję. Ja mam dość.
Można powiedzieć, no.
Lechu, chodź, zabierz te przedmioty, idziemy stąd.
Wow, to jest żałosne. Okej, idę stąd, idę ten lepszy klient znaleźć.
What the fuck?
Po prostu, Brongus, ja jestem za zdania, że powinien po prostu zostać otwarty handel, bo licytacje w ten sposób po prostu do niczego nie prowadzą.
Czy ja coś podpaliłem niechcący? No, no. No dobrze, ale Cyrulik, skoro,
Skoro
skoro prowadzimy otwarty handel, ile byś mógł dać za ten blok uryny?
ten blok uryny, oryginalny blok uryny, mówisz.
Tak.
Chodź tutaj. Tutaj myślę, że będzie centrum handlowe po prostu. Idź stąd.
Tak.
Dobra, zostajemy tutaj, to jest centrum handlowe.
Hmm.
Dobrze, yy, co ja ci mogę dać?
Deal.
Hmm. Mogę dać, mogę dać ci jądro. Dwa, dwa, pięknie. Tutaj masz beryl, tutaj jest beryl.
Tylko dwa?
Tutaj są dwa piękne, ale jeżeli chcesz, to mogę dać ci dwa diamentowe jądra.
Uuu. No dobrze, za to już mogę.
Dobrze, ja jestem zdania, że to jest dobry deal.
No dobra, deal.
<clears throat> Dobrze, ale ja nie mam miejsca w ekwipunku, nie mam pojęcia, gdzie to się podziało.
Czy masz większe ilości piss?
I Siemens Sailor ci tu właśnie.
Bayer, gdzie to jest?
Nie, jest tylko Siemens Sailor ci, nie, pies ci dobra.
A, okej. A no to, to my jesteśmy tutaj właściwie, mamy wspólny, wspólny, ten, wspólny majątek.
A no.
Ja czekam na foreskin.
Tutaj możesz zabrać dalej te rzeczy, bo to są nasze rzeczy.
Dobrze, Olek. Ale mój, mój foreskin.
To są nasze rzeczy, zabierz to. Zabierz chociaż ten yy, kamblok jeszcze zabierz.
To jest mój.
Ile chcesz za niego? Mogę ci dać hardened shit i testicle.
E, To jest najbardziej valuable item na serwerze w tej chwili.
Teraz tak, dam ci dwanaście stacków cocaine, hardened shit i testicle. Co ty myślisz?
Mogę dać skórzane cyce.
Mm. Trójk wygrał.
Obsrane gacie Grera.
Chodź. Teraz już za późno, teraz już po wszystkim. Chodź.
To jest legendarny item.
<laughs> Tak nie działa to.
Zamknij się, to nie jest licytacja, już to jest handel teraz.
Tak, to jest handel. Ja po prostu wybieram.
Daj to do Beryl, daj to do Beryl.
Ktoś będzie ci zajebie od razu.
No dlatego tutaj, dobra, wiesz co, to nie, to chodź stąd, bo to jest centrum handlowe, w którym mieliśmy być tylko ci, którzy handlują,
Dobra.
Fine. I will do it myself.
ale widzę, że to inaczej wygląda.
Chodź tu.
<laughs> Oh God.
O, bro.
E, chodź.
O kurde.
E, ja myślę, że powinniśmy tutaj wrócić.
Foreskin.
Myślę, że powinniśmy wrócić do budynku.
Fuck.
Właśnie zduplikowaliśmy foreskin boilera i teraz nie ma żadnej wartości.
Jak?
Jak to zduplikowali? Co z nim zrobili? Co tam się stało?
Co?
Uderzyłem boilera nożyczkami.
God.
Oh fuck.
To, że go uderzyłeś, to nie znaczy, że ich użyłeś, czarnuchu.
No dobrze, no to e, dobra, wyciągaj itemy, zanim tu przyjdą.
Użyłem.
Dobra, deal.
Dobrze. To jest jedyny prawdziwy naplet Bayera.
Tak.
Powinni-, powinniśmy go zenchantować.
Mam, mam nadzieję, że nie dałeś mi podróbki.
Nie, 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 to są prawdziwe. Jedyne. Sprawdź na enchanty.
Mhm.
Projectile Protection.
Zgadza się.
Chroniące przez, przed cam.
Mam jeszcze Timberlandy do sprzedania, jak ktoś chce.
A ja mam Timberlandy. Mam, są dwie, dwa egzemplarze.
I no. Tak, są dwa na całym świecie.
No.
Ja kupię.
Ja myślę, że powinniśmy prowadzić spis tego, jakie wartościowe przedmioty ma kto, żeby przypadkiem nie, nie żadne falsyfikaty nie ten.
Ja kupię Timberlandy. Poka.
Tak.
Co, czym to w ogóle jest?
Dobra.
To są buty skórzane.
Dam ci poprzednią cenę.
Wow.
dwanaście stacków cocaine i hardened shit.
Nie mam tyle miejsca w ekwipunku, bo, wszyscy, bo mam wszystko w foreskin. Za dużo foreskin.
Hardened shit i testicle. Co ty myślisz?
E, dobra.